Jak tu ciemno! Aj! Tu są jakieś potwory! Co? Karaluchy? Wynoście się stąd! Natychmiast! Dałabym im popalić. Zjadły całą moją pizzę, co za pech!
Oh, man!
O, owoce! Świetnie, zaraz zrobię z nich pizzę. Maska ninja na miejscu?
Okay.
Miecze na miejscu? Zaczynamy! A ja! Pokroję arbuza w ten sposób. W porządku, spód pizzy gotowy. Teraz pokroję dodatki. Do dzieła! Raz, dwa i gotowe. Właśnie tak prawdziwy ninja robi pizzę. Świetnie! Teraz można poczęstować Justina. Justin, zobacz jaka pizza. Wow! Spróbuję. To jest takie dobre. Sama oceń. Britney to po prostu odlot. 5 gwiazdek. Super. Co za interesujący film. Auć, trafiło mi się ziarenko. Mam pomysł. Zaraz przesypię wszystkie ziarna na patelnię. Teraz potrzebuję wyciskarki do owoców. Jest. Podstawiam pod nią patelnię i wyciskam sok z arbuza do ziarenek. Właśnie w ten sposób. Teraz stawiam to na kuchence i przykrywam pokrywką. Zaczyna pękać. Mój arbuzowy popcorn jest gotowy. Wsypuję go z powrotem do wiaderka. Hop. Muszę poczęstować Justina. Zobacz, to popcorn arbuzowy. Wow, jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze szybko. Daję mu 5 gwiazdek. I kolejna łyżka. Co? Co to za hałas? Pianki marshmallow na ognisku, czuję się jak na kempingu. Trzeba natychmiast ugasić ogień. Justin, trzymaj się, uratuję cię przed pożarem. A, co ty robisz? Britney, jestem teraz cały w pianie. Ups. Zaraz to naprawię. Wezmę folię i włożę ją do skórki po arbuzie. A teraz wsypię do środka węgiel i przebiję skórkę drutami. No i domowy grill gotowy. Robię jeszcze dziurę i podpalam węgle palnikiem. O tak, temperatura jest idealna. Masz, Justin, nie smuć się. Przyniosłam ci bezpieczne ognisko. Spróbuj na nim coś upiec. Wow, idealny stopień wysmażenia. Britney, jesteś geniuszem.
Jestem taki spragniony. No w końcu. Co? Pusto? I co robić? Britney, wszystko wypiłaś? Zaraz to naprawię. Odkroję górę z arbuza. Teraz potrzebuję blendera. Ojej, ale ma moc. Muszę zamienić cały miąższ w puree. To jest to świetnie. Uff, teraz potrzebuję ciemnych okularów. Słomka i odpowiednie oświetlenie. O tak, jestem w kurorcie. Co się dzieje? Co? Co to ma być? Pożycz mi to, wywiercę otwory. Mogę włożyć tu jeszcze kilka słomek.
Awesome!
Co? To dostawa coli? Mogę wziąć butelkę? Dobra, Justin, spadaj. Wlewam kolę do mojego koktajlu i przykrywam go pokrywką. Gotowe! Nie możesz się doczekać? Ustawmy to szybko. A teraz spróbujmy. Pyszne, co? Ekstra. Uwielbiam żelki. Ja też chcę trochę. Zjadłaś wszystko? Znowu? Nie martw się, mam pomysł. Będę potrzebować arbuza i monety. Teraz przetnę arbuza monetą. Właśnie tak. Ostrożnie. A teraz potężny cios. A ja! Gotowe! Teraz trzeba zamienić miąższ w sok. To jest to. Dodam żelatynę, wodę i rozmieszam. Poczekam, aż zastygnie. Super! Położę go na desce i pokroję. To wszystko. Teraz przeniosę to na talerz. Pięknie. Mam nadzieję, że Justinowi się spodoba. Ej, parodiujesz mnie? Lepiej spróbuj tego. Wow, to wygląda jak oczy. Spróbujmy. Smakuje trochę dziwnie. No najwyżej dwie gwiazdki. Ej, Justin, moja kolej. Daj mi to. Dziękuję. W końcu mogę zrobić moją rzeźbę. Kilka nacięć, tutaj, jeszcze kilka kreseczek tutaj, i jeszcze tutaj. I tutaj. O tak, czas zrobić buzię z zębami. Zaraz je wytnę. Dorobię oczy.
Właśnie tak. Okej. A teraz wytnę kawałek z tyłu. O tak. Wyjmę miąższ. Albo jeszcze lepiej zjem. Wspaniale. Co za pyszności. Teraz założę czepek na włosy i mogę założyć maskę. Ha, jestem minionkiem! Widziałaś to? Super, co? Chwytaj za broń. Zaczynamy!
Come on!
A oto i karaluchy. Módlcie się, robale! Wynocha z naszej kuchni! Więcej tu nie przyjdą! Udało nam się! Przybij piątkę. Żelki. Czas na przekąskę. O, a co to jest? Gigantyczny Happy Meal. W takim razie żelki mogą poczekać. Ojej, to popyt w kształcie frytek. Jakie to zabawne. Czy jest tam coś jeszcze? Popyt w kształcie burgera. Ale co ja mam z nimi zrobić? Mam pomysł. Zrobimy żelkowy popyt. Będę potrzebować dwóch miseczek, żelków. Ej, nie uciekajcie, mam was. Wsypujemy żelki do pierwszej miseczki, do drugiej. Nie żałujemy.
What?
Co to za pyszny zapach? Czy ktoś coś smaży? Muszę to sprawdzić. Tak, no i gotowe. Spróbujmy to. Justin, Alex! Macie biwak i nie zaprosiliście mnie? Też bym chciała zjeść marshmallow na ognisku. O, na ognisku, wiem! Skorzystam z waszego ogniska. Ja szybko. Muszę tylko roztopić żelki. Wow, topią się momentalnie i pięknie. Poczęstuję was, kiedy skończę gotować. To jest to. No to kontynuuję gotowanie. Dobra, rozpuściłam żelki i teraz wlewam je do popyta. Trzeba troszkę poczekać, aż zastygną. To wszystko. Gotowe. Trzeba szybko poczęstować chłopaków. Patrzcie, co mam. To popyt. Żelkowy. Co o tym myślicie? Wow, Suzy, to wygląda ekstra. Jadalny popyt. Zostaw trochę dla Alexa. Justin, daj mi. Nie, to moje. Ale ty jesteś chciwy. Ja też chcę. No i co, smakuje ci? Super, cieszę się. Wow, ten wulkan wygląda jak prawdziwy. Ciekawe, co się stanie, jeśli wrzucę toksyczne cukierki do lawy. Wow, to dopiero reakcja. Ojej, robi się troszkę gorąco. Myślę, że można coś ugotować. Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Wsypujemy wszystkie kwaśne cukierki do rondelka i czekamy, aż całkowicie się roztopią. Nie zapominamy o mieszaniu. Wow, to jest to, czego potrzebuję. Wcześniej zamroziłam troszkę lodu w zamrażarce. O tym też nie zapominamy.
Musimy umieścić cały lód w głębokim naczyniu. Och, tu jest tak gorąco, że mam ochotę zjeść cały ten lód. Tak orzeźwia. No właśnie, wracam do gotowania. Bierzemy nasz rondelek z roztopionymi cukierkami i napełniamy foremkę, którą wcześniej postawiliśmy na lodzie. Już prawie wszystko gotowe. Wyjmujemy cukierki z foremek. Idealnie.
Wow.
Zawodnik Justin mknie przez martwą pętlę i finiszuje. Hej Justin, przyniosłam ci coś. Spróbujesz? No pewnie, że spróbuję, siostrzyczko. Wow, czy to frytki z cukierków? Jaki fajny pomysł! Cześć, jestem Barbie. O, ja też jestem Barbie. Zostaniemy przyjaciółkami? Skąd się wzięło to drzewo? To jabłoń. Chcę to pyszne jabłko. Jakie smaczne jabłuszko. Dlaczego wcześniej nie zauważyłam tej jabłoni w domu? Chcę więcej. Ej, dlaczego tak wysoko? Nie mogę go dosięgnąć. Ale mam pomysł. Najważniejsze jest bezpieczeństwo, dlatego zakładamy kask i zaczynamy bujać drzewem. O, jedno jabłko spadło. I kolejne. Oj, to nie było jabłko. Co na mnie spadło? To dziwne. Wiem, to gadżet do krojenia jabłek. Robi takie małe plasterki. Spróbuję. Dzięki temu jabłka są smaczniejsze. Mają kształt frytek. Zaniosę je Justinowi, pokocha je. Jestem w równowadze ze sobą. Justin, ty latasz? Zaraz sprowadzimy go z nieba na ziemię. O, mamo! Suzy, osiągnąłem zen. Co to jest? Frytki jabłkowe? Spróbuję. Fajne. Świetny pomysł, Suzy. Hurra! Okej, muszę uderzyć. Skoncentruję się, żeby piłka trafiła prosto we wszystkie puszki. Hurra, udało się! Coś jest w środku? Ojej, wszystkie chipsy rozpadły się na drobne okruchy. Ale tak jest jeszcze smaczniej. Kurko, a co ty tu robisz? Zostawiłaś mi jajko? Dziękuję. Skorzystajmy z prezentu od kury. Wbijemy jajko do puszki chipsów i zaczynamy szybko mieszać. Myślę, że to wystarczy. Wkładamy do mikrofalówki, aż będzie w pełni upieczone. Gotowe! Ojej, jakie gorące! Zapomniałam rękawiczek. Hurra, puszka ostygła. Czy coś się udało? Pachnie niesamowicie. Wow! Przełamię mojego ogromnego chipsa na pół.
Będę potrzebować specjalnego gadżetu, dzięki niemu zamienię tego giganta we frytki. Tylko spójrzcie! I co wy na to? Są takie apetyczne i piękne. Muszę szybko dać Justinowi do spróbowania. Helikopter jest niesamowity! Dlaczego nie miałem takiego wcześniej? O, Suzy! Zrobiłaś coś jeszcze? Pachnie dobrze i wygląda pysznie. Próbuję. To jest super pyszne! Zjem wszyściutko. Brawo ty! Robienie frytek z chipsów jest genialne! Ekstra! Dzięki, fajnie, że ci smakuje. Auć! To bolało, co to było? Czekolada. Najlepsze jedzenie na świecie. Jem czekoladę na śniadanie, obiad i oczywiście... A co to jest? Ciężarówka? Co ona tu robi? I dokąd jedzie? Ojej, tu jest cały parking. Ciekawe, co oni robią. To są mali pracownicy Lego. Jakie to słodkie. Dźwig podnosi jakiś ładunek. Co tam jest? Ojej, to zabawkowe kłody. Chyba mam świetny pomysł. Będę potrzebować czekoladowych batoników i folii. Bierzemy folię, trzeba ją pociąć na małe prostokąty i uformować w kształt drewnianej kłody. Dzięki tej formie będę mogła zrobić wiele czekoladowych batoników. Idealnie. Umieszczamy naszą formę na kuchence. Bierzemy czekoladę, ale przedtem obowiązkowo jej próbujemy. Wkładamy pasek czekolady do foremki i czekamy. Czekolada zaczyna się topić. Świetnie! Już się rozpuściła i wypełniła całą foremkę. Nie zapominamy o rękawiczkach kuchennych, a ja zapomniałam i znowu się poparzyłam. Muszę pilnie zanurzyć rękę w wodzie. Od razu lepiej. No to kontynuuję gotowanie. Chwytamy gorącą foremkę szczypcami, kładziemy wszystkie foremki na tacę, a następnie wkładamy je do lodówki do całkowitego zastygnięcia. No i wszystko, gotowe. Pozostało tylko wyjąć wszystkie czekoladowe batoniki z foremek. Wow, wyglądają dokładnie jak frytki, ale czekoladowe. Super! Biegnę do Justina po ocenę. 90, 91, 92, 93, 94. Justin! 95. Suzy, byłem blisko rekordu. Co to jest? Czekoladowe frytki? Wyglądają nieźle, próbuję. Nie mogę się doczekać twojej opinii. Starałam się. Suzy, to przepyszne! Mógłbym non-stop jeść takie frytki. Och, jak ciężko jest pracować z tym ciastem. No wałkuj się!
Ojej, czy to rower do cięcia? Super! Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę uroczo, ale koła są ostre. Ten kreatywny nóż jeszcze mi się przyda. Jedziemy po cieście, żeby pociąć je na paski. To działa! Hurra! Nie potrzebujemy już noża rowerowego. Do widzenia! Dzięki za pomoc! Bierzemy nasze przygotowane ciasto, wkładamy do foremki i pieczemy. Wszystko gotowe! To frytki z ciasta. Wyglądają jak zrobione z ziemniaków. Pakujemy nasze paluszki chlebowe w opakowanie i szybko niesiemy Justinowi. Będzie zachwycony. No to lecę. Justin! Gdzie on jest? Jesteś tutaj? Hej, Justin! Przyniosłam ci coś pysznego. Może tutaj? Tutaj też go nie ma. Gdzie on się podział? Justin, czy my bawimy się w chowanego? Wychodź! Bu! Ha, przestraszyłem cię! O, masz coś dobrego! Niezła robota, Suzy! Jaka ogromna góra opakowań po frytkach. Mam pomysł. Potrzebuję głębokiego pojemnika i dużego naczynia z wodą. Wlewamy całą wodę do głębokiego pojemnika, a następnie dodajemy jaskrawą farbę. Uwielbiam kolor niebieski. Mieszamy. Zanurzamy paczkę po frytkach w kolorowej wodzie. Znowu mieszamy i czekamy. Tylko spójrzcie, co ja tu tworzę. Zrobiłam własne designerskie opakowania na frytki. Myślę, że kolorowe wyglądają nawet lepiej niż te klasyczne. Co o tym sądzicie? Wow, całkiem niezła wieża. Ale co dalej? Pokażę Justinowi, on mi podpowie. Justin! Justin, spójrz na mnie. Co zrobiłaś, Suzy? Czy to wielka sterta opakowań po frytkach? Pomalowałaś je? O nie! Wieża na mnie spada! Pomocy! Ups, przepraszam, Justin. Mam pomysł. Myślę, że w twoim pokoju jest za mało półeczek w twoich ulubionych kolorach. Teraz możesz tu włożyć swoje długopisy i kredki. Wow, to niesamowite! Właśnie nie miałem gdzie kłaść mojej taśmy. Dzięki, Suzy!